Cześć moi kochani, na kanale Prawo Jazdy Auto Turbo. Ostatnio na kanale pojawił się materiał dotyczący świateł i płynów. Taka szybka forma powtórki przed egzaminem w trzy minuty. Szczerze, nie podejrzewam, że taki krótki filmik może przynieść tyle Wam pomocy, ale zarazem pojawiły się prośby na temat omówienia dokładnie tych świateł, kiedy należy je włączyć, na jaką odległość świecą, z jakiej odległości są widoczne, bo niestety występują no, te pytania na egzaminie ze świateł. Budujące to jest naprawdę i mega przyjemne, więc dla Was, kochani, ten materiał. Jedziemy! Światła pozycyjne. Kiedy należy używać tych świateł? A wtedy, kiedy jest niedostateczna widoczność podczas postoju. Natomiast światła pozycyjne przednie i tylne powinny być widoczne w nocy, ale uwaga, przy dobrej przejrzystości powietrza z odległości co najmniej trzystu metrów. Jednym słowem, światła te określają pozycję pojazdu innym uczestnikom ruchu na drodze. Kiedy jeszcze używamy tych świateł? Podczas awarii na drodze, oczywiście podczas postoju używamy świateł awaryjnych. To taki priorytet. Natomiast jeżeli nasz pojazd nie jest wyposażony w te światła, jesteśmy zobowiązani włączyć światła pozycyjne. Kiedy jeszcze? Kiedy jesteśmy holowani w warunkach niedostatecznej widoczności. No, a kiedy nie musimy, na przykład podczas zatrzymania lub postoju w miejscu dobrze oświetlonym, tak że nasz pojazd jest widoczny i znajduje się poza jezdnią lub poboczem, możemy mieć wtedy wyłączone wszystkie światła. Światła mijania. Te światła używamy przez całą dobę. Powinny dostatecznie oświetlać drogę od czterdziestu do sześćdziesięciu metrów przed pojazdem przy dobrej przejrzystości powietrza. Światła mijania powinny świecić asymetrycznie, to znaczy, że prawy reflektor powinien oświetlać drogę na większą odległość niż po lewej stronie. Pamiętajmy, jeżeli nasz pojazd jest wyposażony w światła do jazdy dziennej i poruszamy się od świtu do zmierzchu w warunkach normalnej przejrzystości powietrza, zamiast właśnie tych świateł mijania możemy używać świateł do jazdy dziennej. Natomiast poruszając się w trudnych warunkach, czyli w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza, na przykład opady. Tutaj taka informacja dla osób zdających egzamin. Opady to nie tylko ulewa, ale i bardzo delikatne kropelki deszczu spadające na szybę. Śnieżyca czy mgła. Jesteśmy zobowiązani wyłączyć światła do jazdy dziennej i włączyć światła mijania. W przeciwnym razie niestety egzamin zostanie przerwany.
Światła drogowe. Te światła możemy włączyć w czasie od zmierzchu do świtu na nieoświetlonych drogach zamiast świateł mijania, oczywiście o ile nie oślepimy innych kierujących. Włączone światła drogowe powinny oświetlać drogę na co najmniej sto metrów przed pojazdem przy dobrej przejrzystości powietrza. Pamiętajmy, światła drogowe świecą się symetrycznie, czyli w odróżnieniu do świateł mijania, dwie wiązki świateł oświetlają tak samo lewą, jak i prawą stronę drogi. Zapamiętajmy, kiedy należy przełączyć światła drogowe na mijania. Po pierwsze, kiedy zbliżamy się do pojazdu nadjeżdżającego z przeciwka. Po drugie, do pojazdu, który jedzie przed nami, do pojazdów jednośladowych, do kolumny pieszych, do pojazdu szynowego lub komunikacji wodnej. Kierujący pojazdem może użyć tych świateł, kiedy zachodzi niebezpieczeństwo. Nie mam tutaj absolutnie na myśli ostrzegania przed policją, no bo to jest y, zabronione. No i do zapamiętania na całe życie. Nie włączamy świateł drogowych podczas mgły. Światła przeciwmgłowe tylne. Światła te jesteśmy zobowiązani włączyć w warunkach zmniejszonych przejrzystości powietrza spowodowanej mgłą, opadami lub e, innymi przyczynami, jeżeli ograniczają widoczność na odległość mniejszą niż pięćdziesiąt metrów. W razie poprawy widoczności jesteśmy zobowiązani niezwłocznie wyłączyć te światła. Światła albo światło przeciwmgłowe tylne, bo mogą być dwa lub jedno, na przykład jak ma Suzuki Swift. Świeci najbardziej intensywnie na kolor czerwony z tyłu pojazdu, mocniej od świateł pozycyjnych czy świateł hamowania stop. Pamiętajmy, na drodze krętej oznaczonej znakiem ostrzegawczym niebezpieczne zakręty z tabliczką droga kręta możemy użyć przednich świateł przeciwmgłowych od zmierzchu do świtu, również w warunkach normalnej przejrzystości powietrza, oczywiście o ile nasz pojazd jest wyposażony w te światła. Kierunkowskazy prawy lub lewy. Artykuł dwudziesty drugi ustęp piąty mówi, że kierujący pojazdem jest obowiązany zawczasu i wyraźnie sygnalizować zamiar zmiany kierunku jazdy lub pasa ruchu oraz zaprzestać sygnalizowania niezwłocznie po wykonaniu manewru. Chyba wszystko jest jasne. Światła awaryjne. Głównym zadaniem tych świateł jest ostrzeganie innych uczestników ruchu przed zagrożeniem. Zwykle jest to z powodu awarii lub wypadku pojazdu.
W takiej sytuacji trzeba nie tylko włączyć światła awaryjne, ale również ustawić trójkąt ostrzegawczy. Tuż za pojazdem, oczywiście w obszarze zabudowanym, od trzydziestu do pięćdziesięciu metrów za pojazdem poza obszarem zabudowanym oraz co najmniej sto metrów na autostradzie lub drodze ekspresowej. Światło hamowania stop. Kiedy się zapalą? Kiedy użyjemy hamulca nożnego. Pamiętajcie, nie zapalą się podczas zaciągniętego hamulca postojowego. Również pamiętajcie, że podczas egzaminu, jeżeli system komputerowy wylosuje dla Was światło hamowania stop, to Wy musicie, podkreślam, Wy musicie stopą hamulec nożny przycisnąć i poprosić egzaminatora o potwierdzenie działania tych świateł. Światła cofania. Jak sama nazwa mówi, to światło albo światła. Włączą się, kiedy, potocznie mówiąc, wrzucimy bieg wsteczny, oczywiście podczas wykonywania manewru cofania. Wielkie dzięki, że <laughs> wytrzymaliście do końca. Jeżeli odcinek się podobał i uważacie, że będzie dla Was przydatny, to oczywiście subskrybujcie kanał Prawo Jazdy Auto Turbo. Nie zapomnijcie również wpaść na naszą stronę O S K auto turbo kropka p l. Tam dowiecie się o licznych promocjach i aktualnych terminach kursów na prawo jazdy. Jeszcze raz wielkie dzięki, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!